Cześć. Witam Cię w kolejnym vlogu, drugim, w którym opowiem trochę o sobie i opowiem też, jak podejść do pewnych rzeczy w nowej szkole, w nowej klasie. Także ja jestem Nocktis i zapraszam Was do oglądania. To tak, na wstępie powiem tylko o tym, że niektórzy z Was wiedzą, niektórzy nie, że jestem osobą transpłciową. Jeżeli nie wiesz, co to jest osoba transpłciowa, to jest to osoba, która urodziła się płcią przeciwną, do której się utożsamia. W moim przypadku jest to transboy, czyli female to male. I jako taką opowiem Wam też, jak przeżyłem swój coming out w szkole starej i teraz nowej. Bo jak pewnie wiecie, chodzę do nowej szkoły, pierwszej liceum. Jak na razie jestem tam drugi dzień, w sensie byłem <laughs> drugi dzień i jest zarąbiście. Tylko tyle mogę na razie powiedzieć, że jest zarąbiście. W podstawówce tolerancja była na bardzo zerowym poziomie. Takim bardzo niskim. Ale znalazły się osoby, które to wspierały, tak dalej, tak dalej, tak dalej. Ale nie nauczyciele. Bałem się tego powiedzieć nauczycielom, to była od szóstej klasy do ósmej. Wiedzieli tylko uczniowie. Nie wiedziały, żadna nauczycielka nie wiedziała, dyrektorka tylko wiedziała, bo zwalniałem się w ten sposób z basenu. Jeżeli jesteś też osobą transpłciową i zastanawiasz się, jak w szkole nie chodzić na basen, nieważne, czy jesteś male to female, czy female to male, wystarczy, że masz zaświadczenie od psychologa, terapeuty, seksuologa, kogokolwiek, albo może nawet od rodzica, bo chyba rodzic też może, ale ja dostałem od swojej pani terapeutki, z której już i tak nie mam kontaktu, no ale i tak dostałem. Jeżeli pani to ogląda, to dziękuję. Ale dostałem takie zaświadczenie. Jest tam: proszę o zwolnienie takiej i takiej osoby z basenu albo tam z WF-u, ale z WF-u to i tak to prawie bez różnicy, ale z WF-u też chyba można, ale z basenu głównie, chodzi tutaj o basen, że z basenu ze względów na Moja to napisała jakoś tak, że zaburzenie płciowe, co było trochę nie na miejscu, bo nie mam zaburzenia płciowego, tylko po prostu była pomyłka przy narodzinach. Ale okej, wracając. No to takie zaświadczenie po prostu zanosicie do dyrekcji. Rodzic to musi jeszcze podpisać, żeby wiadomo, że ty sobie tego sam nie napisać, bo to pani pisze na komputerze, tylko się podpisuje, więc to też nikt nie sprawdzi tego, czy jest to legitne, czy nie. Ale no, zanosisz takie rzeczy do dyrekcji, ona to sprawdza i ci wypisuje automatycznie z basenu. I co wtedy? Jeżeli macie basen, to jakby wy nie macie w ogóle wtedy lekcji, nie macie jakby was nie było wtedy, nie? Po prostu nie macie z tego oceny, albo po prostu zaostrzają wam oceny na WF-ie, a jak nie chodzicie i na WF, i na basen, to nie wiem, tego wam nie powiem, ale wydaje mi się, że po prostu wystawią wam to, co już było, albo powiedzą tam, nie wiem, jakąś ustnie odpowiedź, coś takiego, nie? Ale spokojnie, większość z was raczej jest już w liceach, także w liceach się nie martwcie. Nie ma czegoś takiego jak basen. Ale jest WF. I na razie z tym WF-em sobie nie poradziłem, ponieważ jestem przydzielony do grupy dziewcząt, ponieważ no, w danych mam inaczej. Będę się starał o to, ale nie ukrywam, że też się trochę boję, bo wiadomo, jak wygląda przebieranie się, tak? Tego nie muszę się w to zagłębiać. Ale jak będę już wiedział, znam odpowiedź nauczycieli, dyrekcji, to pamiętajcie, że wam nagram z tego relację, na pewno. Ale no, jak wyszedł mój coming out w podstawówce? Wyszedł w taki sposób, że po prostu powiedziałem, albo napisałem nawet chyba. No, chyba napisałem, albo powiedziałem, to nieważne. Ale po prostu wprost powiedziałem dwóm znajomym, dziewczynom, bo z chłopakami miałem na pięku i po prostu mnie nie lubili. Także, ale to o mojej podstawówce kiedyś jeszcze wrócimy do tej historii, jeżeli chcecie. Zostawcie komentarz jak coś. Ale tak to myślę, że po prostu przyjęły to na luzie. No i to się jakoś rozpowiedziało potem po klasie, bo wszyscy słyszeli, że mówią do mnie Kamil. Potem się rozpowiedziało trochę po szkole całej. Nie wiem jak, nie przeszkadzało mi to na początku, ale wiecie, znalazły się takie, że tak powiem, patusy, tak to mogę nazwać.
Nie byli z tego powodu zadowoleni, że z mojego deadname'u przechodzę na chłopaka. No, ale dziewczyny przyjęły to dobrze. Mówiły do mnie tak dalej, Kamil i w ogóle. Ale nauczyciele, w zasadzie te nauczycielki bardziej, nie, w ogóle się nawet nie udzielałem jako osoba trans. Ale uznałem, że naprawdę już nie wytrzymuję psychicznie po prostu, mówiąc do siebie swoim deadname'em, w zaimkach she, her. Nie. Po prostu nie dałbym rady po prostu psychicznie i nowy rok byłby okropny. Zacząłby się strasznie i znowu stałbym się taką wycofaną osobą. W sensie, o co mi chodzi? Przez to, że nikt poza klasą nie wiedział o tym, że jestem transem w szkole, bałem się udzielać na lekcjach, bo wiedziałem, że zostanę zdenerwowany, że zostanę w pewnym sensie wyśmiany przez klasę, bo były takie osoby, które śmiały się z tego. Niemile, po prostu, skracając wam, niemile wspominam podstawówkę. Bardzo niemile. Ale to kiedy indziej, już mówiłem, nie? Już kiedy indziej wrócimy do podstawówki, powiem wam całą historię mojej podstawówki, to co pamiętam, bo wiadomo, że nie pamiętam całej podstawówki od zerówki, bo nie ta głowa do tego. Niedawno był nowy rok. Bodajże kiedy to wrzucam, to jest trzeci albo czwarty. Tak? Tak. Więc albo macie film, albo widzicie to w piątek, albo widzicie to w sobotę. To już od was, <laughs> ode mnie to zależy. Ode mnie już zależy, kiedy to wrzucę, albo bardziej kiedy uda mi się to zmontować. Ale no. Przychodzę do szkoły. Odpicowany na elegancko. To hit po prostu. Na TikToku macie filmik, więc możecie obczaić. Ale no. I widzę same, no, nowe twarze, tak? No bo nikogo nie znam i tak dalej, to jestem trochę zestresowany, że nie znajdę swojej klasy. Ale miła pani profesor z polskiego, serdecznie pozdrawiam, <laughs> jeżeli pani to jakimś cudem w ogóle widzi, ale serdecznie panią pozdrawiam. Nakierowała nas, że mamy tam stanąć i tak dalej, mamy tu usiąść i tak, i takie to. No i co? No i zaczął się rok szkolny, w sensie rozpoczęcie roku, tak, tam omawianie różnych rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
Zakończyło się, no i wszyscy się rozeszli, nie? Tak po prostu idziesz sobie na autobus, do domu piechtą czy cokolwiek, nie? I tak sobie stoję na przystanku i podjeżdża mój autobus. Ale widzę chłopaka, który też jest ze mną w klasie. I no. I on tak, cześć, chyba jesteśmy razem w klasie, nie? I tak, ile myśmy tam jechali? 15 minut? W sensie ja potem musiałem wysiąść, się przesiąść, ale tak z 15 minut chyba sobie tak gadaliśmy pierwszego dnia po zakończeniu roku. Więc super, serdecznie pozdrawiam. Nie chcę używać imion, żeby zachować jakikolwiek RODO <laughs> czy coś, bo ktoś może sobie nie życzyć, także po prostu ja osoba wie, o co chodzi, że to oglądasz, to pozdrawiam serdecznie. Bardzo miło mi się zrobiło wtedy i wiedziałem, że nie jestem już sam i mogę się otworzyć troszeczkę. Ale jak się przedstawiłem? Normalnie, jako Kamil. Następnego dnia pytałem, czy mu nie przeszkadza, że jestem trans, bo nie wiedziałem, czy wie. A w szkole mógłby się zdziwić, kiedy we dzienniku jest inaczej. Nie przeszkadzało mu to, co też mi bardzo miło się zrobiło, że jest ktoś w klasie, kto mnie toleruje, nie? Fakt faktem nie jest to pierwsza osoba, bo jeszcze są dziewczyny, którymi pisałem, które też mnie tolerują i tak dalej. I no. I mamy pierwszy dzień, czyli 2 września. Oczywiście jestem denerwowany, ponieważ nikt nie ma świadomości, że to robi. Ale ja uznałem, że nie będę taki jak w podstawówce, że się zmienię i się faktycznie zmieniłem. Jestem trochę bardziej otwartą osobą do różnych rzeczy. I jakby jak to przyjęli nauczyciele, z którymi miałem wczoraj i dzisiaj lekcję. Przyjęli to tak, jakby było to dla nich w miarę normalne. Po prostu. Jak to wyglądało? Podchodziłem po lekcji do danego nauczyciela, z którym akurat mieliśmy lekcję. Powiedzmy, nie wiem, wczoraj, no powiedzmy po matematyce, tak? Podchodzę do pani, pytam się, czy nie ma problemu z tym i tym, żeby mówić do mnie tak i tak, ona takie, że nie ma. Ja wtedy <laughs> dostałem takiego, jakby to nazwać? Tak serduszko mi urosło na to, że mam wsparcie u nauczyciela jakiegokolwiek. A teraz się okazało, że nie tylko u jednego, tylko już u paru. Połowie chyba naszych nauczycieli, tak by the way.
Zostało mi tylko kilka nauczycieli do powiedzenia. Co na to moi rodzice? Bo takie pytanie padło od moich nauczycieli. Co oni na to? Ja powiedziałem, że nie mają z tym problemu, także też to przyjęli normalnie. Także wszystko było zajebiście, że tak powiem. No, okej, ale co na to reszta klasy? Jak na razie wydaje mi się, że nikt nie ma z tym problemu. I klasa trafiła mi się taka. Taka klasa mi się trafiła. Tacy nauczyciele. Także naprawdę, jeżeli jesteście osobą w zakresie LGBTQ+ oczywiście, to serdecznie zapraszam do piątki w Gdyni. <laughs> Jest zajebista szkoła, zajebiści nauczyciele, zajebiste podejście do ucznia i tak dalej, nie? Traktowany jesteśmy już jak dorośli, nie? Więc to też jest plus taki, że już nie traktują cię jak takie bobo małe, nie? Tylko już jak na swój wiek prawie, <laughs> a nawet ponad czasami. Ale no. Co ja tu mam jeszcze powiedzieć? No, tylko tyle chciałabym powiedzieć, że nie bójcie się zapytać o takie rzeczy, bo to jesteście wy i nauczyciel teoretycznie ma obowiązek sprawić, abyście czuli się dobrze w szkole i możecie nawet poprosić o takie coś, tylko pamiętajcie, że rodzic powinien o tym wiedzieć. Chociaż nie musi, bo niektórzy się nie pytają, czy rodzic wie i tak dalej. No ale lepiej, żeby rodzic wiedział, bo po prostu może być po tym lekki problem, bo możecie mieć niespodziewany coming out, bo nauczyciele się pytają rodzica, czy nie ma z tym problemu. Także pamiętajcie, żeby rodzic był już po coming outie, akceptował to i wtedy można lecieć na coming out do szkoły. Co ze zmianą danych? W dzienników, na legitymacji. Tego nie zmienicie, póki nie będziecie mieć prawnie zmienione. Także musicie się przemęczyć kilka lat, albo nawet i całe liceum, bądź technikum. Nie wiem, nie będę się wypowiadał na tym technikum, bo nie znam się. Nie byłem nigdy i nie znam osoby, która zrobiła coming out w technikum, ale znam się na liceum. Lekko, bo jestem tu drugi dzień, także wiecie. Mówię po prostu, jak było pierwsze 2 dni w szkole, nie? Pierwsze 2 dni już tak dużo zrobiłem, o to mi chodzi, nie? No ale z tym nie ma najmniejszego problemu, bo Nauczyciele niektórzy już starają się i nie czytają prawdziwego, w sensie to, co masz w danych, w dzienniku, tylko starają się mówić to, co masz, o co zostali poproszeni. Także pamiętajcie, że nie bójcie się o to, nie miejcie urazy do nauczyciela, że się pomyli, że zapomni i tak dalej. Bo to jest normalna rzecz, prawda? Jakby każdy ma prawo zapomnieć, każdy ma prawo się pomylić, szczególnie, że ma napisane inaczej, a ma mówić inaczej, tak? To też się nie oburzajcie nagle, bo sam taki byłem, że jak ktoś do mnie powiedział dead name, a wiedział o moim coming outie, byłem wkurzony na tą osobę, że robi to specjalnie, a tak naprawdę nie robiła tego specjalnie ta osoba, bo po prostu ma prawo się pomylić. Ta osoba się potem poprawiała i naprawdę wtedy już byłem spokojniejszym człowiekiem, ale no. Pamiętajcie, że trzeba być spokojnym, na spokojnie tego podejść, nie bać się, bo nauczyciel widzi to, że ty się stresujesz tym, że o to prosisz. I powiedziała mi to pani z informatyki wczoraj, że podziwia mnie za to, że miałem odwagę podejść do nauczyciela i poprosić o takie coś. Także pamiętajcie, że to jest nic strasznego, bo najwyżej nauczyciel ci powie, że nie, że nie ma tak, że nie możesz tak, nie może tak powiedzieć, bo masz inaczej w danych, nie? Okej, mówisz wtedy, okej, dziękuję i wychodzisz. Nie zburzysz jakiejś wojny. Bo ja rozumiem takie, musicie po prostu, przepraszam, to trochę dojrzeć do takich rzeczy. Sam musiałem do tego dojrzeć, a mam 15 lat, a rok temu byłem innym człowiekiem, także pamiętajcie, że jak ktoś wam mówi, że musicie dojrzeć, to naprawdę może być tak, albo trochę się to ciągnąć. Więc nie obrażajcie się, jak ktoś takie coś powie, bo sami zauważycie różnicę, kiedy to dojrzewanie się skończy do takich rzeczy. Bo kiedyś to było takie, wiesz, że no wiesz, ja jestem trans i w ogóle i ci to nie przeszkadza. Trochę trzeba śmiało tak powiedzieć, że jak coś, to ja jestem trans, jak ci to przeszkadza, to nie wiem. Możecie wybrać to podejście wolicie, ale lepsze jest to odważniejsze. Prosto z mostu mówisz, żeby potem nie było niespodzianek, że ty się przyzwyczaisz do tej osoby, a ta osoba się dowie o tym, że jesteś transem i w ogóle i wiecie, i będzie takie, że o Jezu, jesteś transem, to nie, nie? Więc lepiej od razu powiedzieć, że cześć, nazywam się tak i tak i jestem osobą transgender. Jeżeli zrozumie, to super, macie super kontakt, masz wspierającego tam znajomego już w starej bądź nowej szkole, nie wiem, jak to wolicie sobie już zrobić, ale polecam wam na start nie kryć się z tym. Wiadomo, najpierw obczajcie sobie klasę, popatrzcie, jakie mają podejście, jak się zachowują, bo są czasami tacy, że wiecie, że już widzisz, że o to jest jakiś tam nie ten, no to lepiej nie mówić, prawda?
Ale nie bójcie się zapytać nauczyciela o takie coś. Jeżeli jesteście pewni, że nauczyciel nie jest taki zły, jak się wydaje, że widzisz taki uśmiech szczery u nauczyciela, to śmiało podchodź i pytaj się, czy może nazywać cię inaczej, niż masz w dzienniku. Także naprawdę. Liceum to nic strasznego. Pierwsza klasa trochę straszna, ponieważ no nie znacie ludzi, nie znacie szkoły, nie znacie nauczycieli, nie znacie klas, nie znacie niczego. Jesteście jak... Po prostu jesteście nowi, tak? No i musicie się zapoznać, musicie rozmawiać z ludźmi. Ja wiem, jakie to jest ciężkie, bo sam ciężko nawiązuję kontakty face to face. Głównie to przez internet jest mi łatwiej, bo nie muszę patrzeć na tą osobę. Jest mi po prostu łatwiej coś napisać niż powiedzieć. Lecz naprawdę się do tego przekonuję, do mówienia, do takiego śmielszego podejścia do osoby, bo wiem, że nie ma się czego bać, bo po prostu ta osoba cię nie zabije, ta osoba cię nie zje, ta osoba cię nawet nie uderzy, nie ma takiego prawa. Jeżeli takie coś się wydarzyło, to powiedzcie o tym komuś, powiedzcie o tym mamie, tacie, cioci, babci, nie wiem, wujkowi, dziadkowi, czy nawet nauczycielowi. Ale lepiej po prostu powiedzieć takie coś, bo naprawdę jest wtedy lżej. Ta osoba ci pomoże, powie. Możecie też się zwrócić do osób starszych, typu właśnie jak idziecie do liceum, to możecie pisać do kogoś, kto jest już w drugiej klasie i możecie się zapytać, że jak u ciebie wyglądał pierwszy rok, czy było okropnie, czy było fajnie, jacy są ludzie. Pamiętajcie, że ludzie są różni i nie wszędzie trafi się taka klasa jak na przykład u mnie, bądź tacy nauczyciele. Najlepiej jakbyście poczekali pierwszy dzień, kiedy wiecie, macie te omawiania, te poznawania się, to wtedy obczajcie sobie tak kątem oka na każdego, spójrzcie, komu warto coś powiedzieć, a kogo warto, okej, jesteś w klasie, nie muszę z tobą rozmawiać. I patrzę też na nauczycieli, bo wiadomo, że czasami trafi się taki gbur, który powie, że LGBT to zło i tak, takie tam, nie? Jeżeli chodzicie na religię, to Nie wiem, <laughs> czy na religii warto takie coś robić, bo nie sądzę, aby ksiądz, bo przeważnie ma się z księdzem, zgodził się na takie coś. Także uważajcie na siebie, patrzcie na ludzi, bądźcie odważniejsi. Życie nie jest takie straszne, jak się wydaje, tylko trzeba mieć dobre podejście i dobrych znajomych. Także ode mnie to tyle. Dzięki, że dotarliście do tej minuty. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę, subskrypcję na dole i komentarz, czy wam się podobało, czy chcecie kolejne historie, kolejne doradzenia, czy coś takiego, kolejne vlogi. <laughs> I życzę wam miłej soboty, piątku bądź niedzieli, zależy, kiedy to oglądacie, bądź innego dnia tygodnia, bądź innej godziny nawet, zależy. Trzymajcie się i widzimy się w następnym vlogu bądź innej filmiku.